Donata Herman, szkoleniowiec, autorka bloga Kadry w Pigułce. Witam cię, Donato.
Dzień dobry.
Jak już doskonale wiemy, autorem pilotażu jest oczywiście Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Tak z dużym dystansem podchodziliśmy do tego jeszcze kilka miesięcy temu. Natomiast faktem jest, że pilotaż ma odpowiedzieć na zasadnicze pytanie, a w zasadzie to dwa. Czy i jak skracać potencjalnie czas pracy? Oczywiście z zachowaniem tego samego wynagrodzenia, no bo nie może to być tak, że będzie ów pilotaż, a potem ewentualnie wprowadzone potencjalne zmiany działać na niekorzyść pracownika.
Dokładnie. Pilotaż, który rozpoczyna się w dniu dzisiejszym, czternastego sierpnia, drodzy widzowie, już teraz można faktycznie zgłaszać się do tego projektu. Tak jak powiedziała pani redaktor, w pilotażu mogą uczestniczyć pracodawcy zarówno z sektora prywatnego, jak i publicznego, w tym również jednostki samorządu terytorialnego, fundacje, stowarzyszenia czy urzędy pracy na, nawet, ale trzeba spełnić pewne warunki formalne. No, warto zainteresować się taką możliwością.
Na testowanie tych nowych modeli organizacji pracy, no i teraz tutaj należy to podkreślić, w latach dwa tysiące dwudziestym piątym do dwa tysiące dwudziestego siódmego, no bo tutaj też ten pilotaż jest rozłożony na lat kilka, co też no, wydaje się być zrozumiałe, trafi pięćdziesiąt milionów złotych, tak? Natomiast sam rok dwa tysiące dwudziesty piąty to jest dziesięć milionów. Natomiast jak w praktyce ów pilotaż miałby przebiegać? Jakie są warunki jego włączenia się do niego?
No, warunków formalnych jest kilka. Działalność musi być prowadzona minimum dwanaście miesięcy przed złożeniem wniosku. Co najmniej siedemdziesiąt pięć procent pracowników, to jest ważna informacja dla pracodawców, musi być zatrudnionych w ramach stosunku pracy, czyli najczęściej na podstawie umowy o pracę. Pracodawca będzie musiał podjąć decyzję, których pracowników obejmie takim projektem pilotażowym i będzie musiało ich być minimum pięćdziesiąt procent. No i konieczne będzie utrzymanie faktycznie wynagrodzeń, czyli brak pogorszenia warunków pracy i płacy. To są najważniejsze warunki, które trzeba będzie spełnić.
To są najważniejsze warunki. Natomiast jak to wygląda z perspektywy pracodawcy? Czy warto się faktycznie włączyć do tego programu? Bo przypomnijmy, tutaj też mamy konkretne warunki, ale też no, konkretne pieniądze, w cudzysłowie oczywiście mówiąc, do zgarnięcia. Bo tutaj, gdy mówimy o konkretnym jednym pracodawcy, to nawet kwota rzędu miliona złotych.
Tak, rząd faktycznie planuje wsparcie przewidziane w ramach pilotażu. Jak wskazuje ministerstwo, wynosi maksymalnie jeden milion dla każdego uczestnika projektu, ale nie więcej niż dwadzieścia tysięcy złotych na jednego pracownika.
Także na co będzie można te środki wydatkować, to zarówno na ekspertyzy związane z wdrożeniem tak, tych nowych rozwiązań, a także dofinansowanie do wynagrodzeń pracowników, no bo z założenia to skrócenie czasu pracy ma nie powodować obniżenia wynagrodzenia pracowników.
No i teraz pytanie, bo weźmy sobie pod uwagę różne formy pracy, tak? Mamy pracę fizyczną, mamy też pracę umysłową. No i nie jest tajemnicą to, że dużo trudniej będzie tego rodzaju rozwiązanie wdrożyć właśnie w przypadku pracowników fizycznych.
Tak, dlatego, tak jak wskazuje ministerstwo, to skrócenie czasu pracy wymaga i będzie wymagało takiego elastycznego podejścia i dostosowania do specyfiki branży i organizacji. W taki też sposób ministerstwo będzie wybierać podmioty do realizacji pilotażu, czyli z różnych branż i organizacji, tak aby finalnie no, po tym obowiązku sprawozdawczym mieć pełny obraz tego, jakie narzędzia, jakie rozwiązania faktycznie w danych branżach czy organizacjach mają sens.
Mhm. No to w takim razie jeszcze nie sposób nie spytać o to, jakie modele przewidujemy, tak? No bo siłą rzeczy nasuwa się pierwszy model, czyli czterodniowy tydzień pracy, coś, co przecież wprowadziły też inne państwa, tam faktycznie ów rozwiązanie się sprawdziło, natomiast no to nie jest jedyne rozwiązanie.
To nie jest jedyne rozwiązanie. Od jakiegoś czasu mówi się też o skróceniu tygodniowego wymiaru czasu pracy z czterdziestu do trzydziestu pięciu godzin. Rząd proponuje na przykład skrócenie godzin pracy dziennie, czyli w ujęciu właśnie takim dobowym, wprowadzenie dodatkowych dni wolnych w miesiącu od pracy, nawet dodatkowe urlopy wypoczynkowe. Ja przypomnę jeszcze, że zgodnie z kodeksem pracy już od lat istnieje taka instytucja jak choćby system skróconego tygodnia pracy, przy czym z tą różnicą, że tutaj faktycznie pracownik może pracować mniej niż pięć dni w ciągu tygodnia pracy, ale przy równoczesnym przedłużeniu dobowego wymiaru czasu pracy wtedy nie więcej niż do dwunastu godzin, czyli nie o to tutaj chodzi właśnie w tym pilotażu i skróceniu czasu pracy.
Mhm. <laughs> No właśnie, bo to, co należy podkreślić, to nie jest to też nowość. Przecież pracodawca i pracownik mogą sobie też dowolnie kształtować warunki. Celem natomiast tego pilotażu jest przecież wypracowanie, no może też takich pozytywnych dla pracownika rozwiązań, ale wszystko po to, żeby sprawić, by był on jeszcze bardziej produktywny, tak? Czyli tutaj wyciągamy przede wszystkim rękę do pracownika.
Tak, i tutaj apeluję, bo już teraz warto się zastanowić, jak zoptym-, zoptym-, zoptymalizować procesy w organizacjach, by utrzymać efektywność przy mniejszej liczbie godzin pracy, jeżeli faktycznie takie przepisy zaczną obowiązywać. Więc osobiście uważam, że to skrócenie czasu pracy może być taką pośrednią receptą na co? Na to, o czym się mówi, czyli zmniejszenie, czemu to ma służyć?
Mhm.
Zmniejszeniu wypalenia zawodowego, ale uważam, że bez dodatkowych narzędzi w postaci i to wsparcia psychologicznego czy mentalnego, również poza pracą, czy narzędzi uczących, w jaki sposób efektywnie chociażby za-, zarządzać czasem pracy, czy też umiejętności liderskich po stronie osób zarządzających, samo skrócenie czasu pracy nie roz-, nie rozwiąże kwestii chociażby rosnącej liczby zwolnień lekarskich czy malejącej dzietności w Polsce.
No właśnie.
Więc należałoby tutaj spojrzeć na, na te rozwiązania trochę szerzej.
Otóż to, no bo niestety, ale biorąc pod uwagę to, co dzieje się aktualnie na tym naszym rynku pracy, to tych problemów pojawia się zdecydowanie wiele. Natomiast o rozwiązaniu jednego z nich rozmawiałam z moim gościem, Donata Herman, szkoleniowiec, autorka bloga Kadry w Pigułce. Donatę mogą Państwo oczywiście oglądać na naszej antenie. No i Donato, przypomnijmy w takim razie tylko, że nabór już ruszył, potrwa z tego co widzę do piętnastego września, a o członków, osoby, które wezmą udział w pilotażu, poznamy piętnastego października. Tobie bardzo serdecznie dziękuję i mówię do zobaczenia.